Nie, no, ostatni wypad do Torunia był całkowicie towarzyski, rozrywkowy. Pojechaliśmy tam z Łukaszem ze swoimi rodzinami. Głównym celem było wspieranie chorych dzieci razem z Fundacją Herosi i to przyświecało całemu weekendowi, a przy okazji mogliśmy sobie spożytkować ten czas na piachu trochę bardziej w, w ramach zabawy niż w profesjonalnej graniu, bo nie ukrywajmy, że piach a hala to jest zupełnie co innego, ja tam się nawet nie dotykam tego. No ale tak jak mówię, spędziliśmy miło czas, yy, skorzystaliśmy z tego wolnego weekendu, przedostatniego, z tego co mi się dobrze kojarzy. Jak każdy okres przygotowawczy, musimy przerzucić tony żelastwa na siłowni, żeby nabrać tej siły, wrócić do swojej dyspozycji, do swojej formy, tak aby ten okres przygotowawczy niejako nas zabezpieczył fizycznie i zdrowotnie przed zbliżającym się sezonem. Na popołudniu mnóstwo potu wylewamy tutaj, szlifując i przypominając sobie przede wszystkim technikę siatkarską, no i pracując nad kondycją. Odpukać, czuję się wyśmienicie, naprawdę skorzystałem z wakacji w pełni. Przyjechałem tu z wielkimi chęciami do pracy. Na razie te chęci cały czas są. Mimo ciężkich treningów, mówiłem już wcześniej, sztab nam naprawdę urozmaica te zajęcia, także, także naprawdę jest fajnie.